O, małe problemy techniczne. Jak możesz zrobić lemoniadę z cytryn, które otrzymujesz od życia? Witaj, nazywam się Radosław i jestem Ci bardzo wdzięczny za dołączenie do mnie w tej podróży, do stworzenia takiego sposobu myślenia, nastawienia, które mówi tak, potrafię to zrobić, potrafię osiągnąć swoje cele i potrafię się przy tym świetnie bawić. I często, gęsto słyszymy właśnie, że jak życie daje Ci cytryny, zrób z nich lemoniadę, ale jak? Zastanawiałeś się kiedyś jak? Życie bywa czasami trudne, czasami przechodzisz przez ciężkie okresy w życiu i no cóż, no tak jest w życiu, tak? Spotykamy się z różnego rodzaju trudnościami na naszej drodze do osiągnięcia naszych celów. No i w tym momencie możemy zacząć, o, bo to jest niesprawiedliwe, bo to, bo tamto i całą litanię jakąś narzekań i skupiać się na tym. A co jeżeli zaczniesz się zastanawiać i zadawać sobie takie pytania typu, no okej, jak mogę pomimo tych trudności pozostać wierny sobie, pozostać wierny swojemu celowi, który chcę osiągnąć? Jak mogę cieszyć się życiem tu i teraz, w tym momencie, pomimo tego, co się dzieje dookoła? Jaki mały krok mogę zrobić już teraz, tu, dzisiaj, który posunie mnie do przodu, do mojego celu, a także pomoże mi wyjść z tej sytuacji, w której się znajduję? Jaką lekcję mogę wyciągnąć z całej tej sytuacji? Co jeżeli zaczniesz zadawać sobie takie pytania? Ja wiem, że gdy życie jest ciężkie, trudno czasem się skupić na tym właśnie, żeby zacząć przemyśliwać to, ale chodzi właśnie o to, zatrzymać się na chwilę w tych trudnych sytuacjach, dać sobie czas na to właśnie, żeby znaleźć odpowiedzi na te pytania, żeby zastanowić się nad nimi. Bo kiedy masz jasność, jasną wizję swojego celu, kiedy masz jasną wizję tego, co chcesz osiągnąć, jakie są twoje wartości, wtedy wystarczy tylko trochę więcej odwagi i możesz pozostać wierny sobie i wyjść z całej tej sytuacji zwycięsko. Mocniejszy, silniejszy. Bo wszystko, co potrzebujesz, wszystko, co jest ci potrzebne na tu i teraz, masz już w sobie. Ja głęboko wierzę, że wszystko, co jest potrzebne, masz już w sobie. Jedynie co, to teraz jest, tylko chodzi o to, żeby właśnie do tego dotrzeć, żeby to wydobyć na światło dzienne. I w tym właśnie pomagam ludziom. W takim odnalezieniu tej siły, tej wiedzy, motywacji, inspiracji.
Więc chodzi tylko właśnie o to, żeby to wyciągnąć i ruszyć do przodu, krok po kroku, podążać za swoim celem. Jest takie też stwierdzenie, z którym się często spotykałem i w które głęboko wierzę. Te ciężkie czasy, one się będą zdarzać, bo to są takie próby tego, jak bardzo chcesz osiągnąć swój cel. To są takie próby, które pomagają ci się rozwinąć, wzrosnąć, stać mocniejszym, silniejszym, mądrzejszym. Takie próby twojej duszy, twojego chcenia osiągnięcia twojego celu. Bo jeżeli to jest taki cel, no tak, chciałbym otworzyć swoją firmę, ale czy ja wiem, to każda jedna przeciwność na twojej drodze to będzie po prostu, a dobra, nieważne, nie, to nie było, nie ma sensu. Ale jeżeli głęboko w sercu postanowisz sobie, to jest mój cel i ja go osiągnę, ja go chcę osiągnąć, to nieważne, co się będzie działo. Znajdziesz sposób, żeby obejść całą sytuację, żeby przejść przez nią i dotrzeć do swojego celu, osiągnąć swój cel. Może ci to zabrać więcej czasu niż zaplanowałeś. Tak jak moim planem było osiągnąć cel, wolność finansową w ciągu roku. To już jest mój trzeci rok, nadal jestem w podróży, ale wiem, że osiągnę swój cel, bo do niego zdążę, bo to jest mój cel. Nieważne, co się dzieje dookoła. Też przechodzę często, gęsto przez różnego rodzaju ciężkie sytuacje w życiu. Wiem, jak to jest. To, co pokazują w mediach socjalnych, jak cudowne życie jest, nikt nie widzi tego, co dzieje się za kamerą. Jak wiele dane osoby muszą naprawdę poświęcić, jak wiele wysiłku włożyć, żeby osiągnąć takie życie. Tego rzadko kto pokazuje. Nie, wszyscy pokazują, no to jest łatwe. Zagraj w grę, zagraj w totolotka, wygrasz, będziesz miał. Może. Jeżeli jesteś takim szczęściarzem, proszę bardzo, próbuj. Jednak tak naprawdę to, co jest warte osiągnięcia, ten twój cel, twoje marzenie, a jest warte na pewno, będzie testowane nieraz przez życie. Ty będziesz testowany, jak bardzo chcesz to osiągnąć, jak bardzo wierzysz, że możesz to osiągnąć. Więc tu i teraz uwierz w siebie, bo dasz radę. Wszystko, co potrzebujesz, masz już w sobie.
Wydobądź to i ruszaj do przodu. A w takich ciężkich chwilach, tak jak mówiliśmy ostatnio, miej taki swój słoiczek radości, w którym codziennie, codziennie, takie ćwiczenie dla Ciebie, codziennie znajduj jedną rzecz, która sprawiła, że się uśmiechnąłeś, sprawiła, że się roześmiałeś, która przyniosła Ci radość i szczęście. Zapisuj ją na kartce i wrzucaj do tego słoiczka. A w takich ciężkich chwilach po prostu sięgnij do tego słoiczka, wyciągnij jedną kartkę, przeczytaj ją na głos i przeżyj jeszcze raz, przypomnij sobie całą tę sytuację z najdrobniejszymi szczegółami i przeżyj te emocje jeszcze raz. Bo w ten sposób właśnie motywujesz siebie bardziej. Podnosisz swoją wibrację, podnosisz swoje samopoczucie w danym momencie. Więc pamiętaj, życie to nie jest po prostu tylko osiągnięcie swojego celu. Życie to jest podróż do tego celu i znajdowanie tych drobnych radości, tych drobnych, szczęśliwych momentów w trakcie tej podróży. Więc ruszaj do przodu, znajduj radość i szczęście tu i teraz, krok za krokiem, uśmiechaj się cały czas, nieważne co się dzieje, wiedz, że wszystko jest w porządku i że ty masz tą siłę, tą moc i cokolwiek potrzebujesz w sobie do tego, by osiągnąć swoje cele, do tego, by przejść przez te trudności. A ja z całego serca życzę Ci wielu błogosławieństw.